No, puścił ten filmik czy nie puścił? O, dobra. No to lecimy dalej. No, myślę, że będę miał... Tego co policzyłem, miałem 44 miliony, jak zacząłem kasę oddawać. Powinien mieć powyżej 60 milionów. No zobaczymy.
Landing gear retracted.
No ja pierdzielę, jakie to jest wielkie gówno.
Scan detected. Frameshift drive charging.
No słuchaj, jesteś...
2, 1.
Jestem, jestem.
No, także tak jak mówiłem wcześniej, 3 godziny, około niecałe 100 milionów, bo trzeba pamiętać, że maksymalnie możesz wziąć 20 misji, nie? Maksymalnie możesz wziąć 20 misji, jeśli weźmiesz 20 misji, ja mam 400 cargo po 3000, po 3 tony, to nie masz 400 cargo, nie?
Fuel scooping. Fuel scoop disengaged.
Więc trzeba to jakoś tam pośrodkować.
Frameshift drive charging.
No i tak jak podejdą misje.
Moje cargo to 100 póki co.
No tak, no ale no mówię, zależy jak ci misje podejdą i tak dalej, i tak dalej. No na SPK ile? Od 30 do 50, nie? Zrobisz.
4, 3, 2,
No.
No, aż tam...
Nie, na SP to 100. A, milionów, mówisz o milionach.
100 czas? No.
A, myślałem, że o ładunku. Ja no tak najwięcej ile na razie mi się udało, to faktycznie chyba 48, tak?
No. Przez 3 godziny średnio.
No, mi to zajęło 4, ale ja jeszcze się bawię z lądowaniem i tak dalej, nie? Mam trochę dłużej mi to trwa niż innym ludziom. Znaczy dużo mi zajęło też po prostu szukanie misji, tak żeby się załadować do pełna z sensowną kasą dla dzieci.
Fuel scoop.
Co?
Frameshift drive charging.
No ja startowałem M44 i zobaczę teraz jak wszystko oddam. Powinien mieć powyżej 100 milionów.
To już mnie to przeraża, bo jeszcze muszę zrobić 9 takich kursów ponad, no 10.
A ile, do ilu ty bijesz?
Powyżej 800 milionów, bo chcę Federal Corvette pod walkę zrobić.
Uuu.
Wtedy jak zrobię ten statek, zrobię go w inżynierach, zarobię drugie tyle jeszcze, żeby mieć na utrzymanie tego statku.
Mhm.
Zaczynam się bawić na open playu.
Trochę już się tam bawiłeś, ale mówisz, że na razie nie za bardzo jednak.
Fuel scoop disengaged. Frameshift drive charging.
Słuchaj, zraził mi open play tym, że tych, bo są takie systemy początkowe, nie? Gdzie się respisz.
Mhm.
No i gracze na, wiesz, ludzie chcą grać na open playu, bo chcą grać z innymi ludźmi. A przewieźć ci takich kurde trzech idiotów, dwóch w anakondach i w jednym nawet w Viperze do łapania i po prostu łapie wszystkich i kasuje. No, nieważne co wyleci, co nie jest w wingu, to spada, co jest graczem.
Mhm.
Także jest to dla mnie co najmniej śmieszne zachowanie w stosunku tych pierwszych do tych drugich. No ja nie widzę w ogóle żadnego sensu w łapaniu gracza, który gra drugi dzień. Biedak nawet nie wie, kurczę, z czym się greje, lata od punktu do punktu i w sumie to wszystko.
Ale wiesz, masz też solo, nie?
No i właśnie dlatego latam, no właśnie, dlatego sam latam na solo.
To żeby wiesz, unikać takich rzeczy.
Bo rozumiem jak kurczę,
To jest akurat spoko w tej grze, że chcesz grać PvP, to wchodzisz na PvP, nie chcesz grać PvP, to wchodzisz na solo, nie? Ale ma to też niestety swoje minusy.
no ma swoje minusy, bo większość ludzi myśli, że tutaj w tej grze nie ma graczy. A tu tak naprawdę tych graczy jest tyle.
No. Za każdym razem jak patrzyłem, to minimum 5000 osób było, nie? Na raz.
No, nie jest dużo ludzi, tylko że to jest tak wielkie, no, sektorów jest tyle.
To jest przeogromna przestrzeń.
Tak.
Plus jeszcze ludzie grają dużo na solo, tak?
No właśnie.
Zresztą ja nie będę narzekał na to, bo też często gram na solo po prostu, bo zarabiając, no to nie ma sensu wchodzić na PvP, tylko sobie bardziej jeszcze przeszkadzasz, tak?
Natomiast jeśli chcesz połapać graczy, to masz takie miejsca kulminacyjne jak Sotish czy misje społecznościowe, nie?
To.
I tam jeśli byś chciał, może tak powiem, graczy połapać, to lecieć właśnie w takie sektory na open playu, czy w jakichś routach, trade hubach, czy miejscach, gdzie ludzie robią inne misje. Tam próbować, nie? Bo tak, jakbyś latał cały czas na open playu i na ślepo szukał, to w życiu nie znajdziesz, nie?
No
Tak samo jak grasz w powerplayu i to, co robisz na solo czy na grupie prywatnej, ma wpływ na całokształt rozgrywki, nie?
Mhm.
Tak.
I to mi się nie podoba.
Ale mi też nie.
Że według mnie właśnie powerplay powinien być tylko na open playu.
Tylko na open, dokładnie.
Dokładnie, tak samo tak jak w poprzedniej, gdy się wkurzaliśmy, mieliśmy wojnę z inną gildią i oni po prostu na solo playu nam podburzali reputację i buntowali system, tak? Nie mogliśmy nic z tym zrobić kompletnie. Bo niestety to, co robisz na solo, ma też wpływ na to, co jest na open.
Scan detected.
I tutaj tak naprawdę było w zależności...
Kasa jeszcze rozumiem, nie? Ale no, że wiesz, wpływanie na całe systemy i tak dalej, to jest słabe, no po prostu. Fakt, że na solo nie wejdziesz sobie w winga na przykład, tak?
Też.
Ale powiedzmy sobie szczerze, jak odpowiednio to rozegrasz, to nie potrzebujesz tego winga, nie?
Ale to nie ma, no właśnie. Dlatego solo play jest fajny dla zarabiania pieniędzy. Bo na spokojnie sobie pieniążki pozarabiasz
Tak.
Landing gear deployed.
i na tym powinno się skończyć solo play tutaj.
Czy wiesz, no tak jak ty mówiłeś o niektórych rzeczach, które można wykorzystać w bugach gry, tak? Że no, na przykład boty cię nie atakują, to podobno, to jak dla mnie to jest po prostu też bug gry, że możesz innym graczom szkodzić tym, że grasz sobie sam. Tyle, no. Granie samemu powinno być dla grania samemu, tak? Sobie robisz misje, robisz sobie inżynierów, lepszysz statek, tym podobne rzeczy, ale no nie właśnie, że nie wiem, że idziesz i po prostu wiesz, no psujesz coś, co jest globalne, grając samemu, no to nie ma sensu najmniejszego dla mnie tak naprawdę.
Czyli po prostu czekamy, aż panowie z Frontierów, cholera jasna, naprawią tam. Aczkolwiek wątpię, żeby to zrobili.
Nie wiem, jeżeli by mieli, wiesz, odpowiednio dużo na przykład różnego rodzaju, wiesz, narzekań na to, że tak jest, no to pewnie by to coś z tym zrobili, ale patrząc po reakcji gracza, to niektórym to się po prostu podoba, że tak można, nie? Z drugiej strony granie w tę grę samemu jest, no według mnie mija się trochę z celem też, nie? Tak więc to jest też ta sprawa. Próbowałem parę razy, po prostu gra się szybko nudzi, jak się gra samemu, bo ile można robić te same misje. <laughs>
Powiem ci tak, jak grałem w EVE i nie interesował mnie jakikolwiek transport, tylko właśnie walki PvP, PvE, Tak tutaj wbrew pozorom nie jest to takie
Landing gear retracted.
nużące.
No, właśnie dzięki temu, że masz jakieś tam przerwy i tak dalej. Ta podróż nawet te 400 lat świetlnych trwa dosyć szybko, tak? Znaczy no dosyć, no, pół godziny około. <laughs> 20-30 minut. Ale jednak zawsze jest to jakiś ten, tak?
Co?
No, w innych MMO na przykład jak masz do przebiegnięcia mapę, którą przebiegnięcie zajmuje ci ileś tam dziesiąt, ileś tam godzin, tak? No to jest bardziej nużące. <laughs> Jeszcze po drodze co chwilę coś cię atakuje, nie?
Oj tak.
Musisz wszystko przebiegać i wiesz.
Nie wiem, czy grałeś w taką grę może jak Atlantica Online?
Nie, Atlantic.
No, tam nie miałeś żadnych teleportów. Żadnych teleportów.
Ała, ała. <laughs>
No. Z tego co pamiętam, może coś zmienili. Tylko miałeś jak znalazłeś się w mieście, nie? To mogłeś się teleportować do drugiego miasta, nie? I okej.
No.
Ale musiałeś przebiec odcinek do wykonania misji z buta i wrócić musiałeś z buta.
Frameshift drive charging.
<laughs> Grubo.
Tam było coś takiego jak autopath, nie? Miałeś questa, musiałeś autopath, no i ja w tym momencie co robił Maniek?
Aha.
Poszedł zrobić sobie kawę, śniadanie, wrócił, a on dopiero biegnie.
1. Engage.
A on za chwilę przybiegnie, nie?
<laughs>
Dobra, słuchaj, mało tego. Przybiegałeś na miejsce, do zabicia miałeś 100 mobów, nie?
Mhm, mhm.
Tłuczesz jej, tłuczesz, tłuczesz. Przybiega ci gracz PvP, ty go zachlastasz, przybiega następny, on cię zabije, respisz się. Dobrze, że tam były kurczę, respointy, nie?
Frameshift drive charging.
Respawn pointy.
No o właśnie. No i mogłeś się, kurczę, że tak powiem, ten i było okej. Ale... O, było fajne. To akurat było śmieszne.
4, 3,
A jestem ciekaw, co zrobią z tym nowym skokiem, bo ma być Ultra Cruise, coś takiego,
1. Engage.
Mhm.
że ma być jakiś statek, który będzie skakał między galaktykami. Bo tak naprawdę my jesteśmy w jednej galaktyce, nie? Tylko skaczemy między układami słonecznymi.
Czy ja w ogóle ostatnio z kumplem gadałem, który akurat nie gra w tę grę, ale właśnie podrzucił super pomysł, nie? Że wiesz, że na przykład taki statek, który jest w stanie załadować 20 myśliwców na przykład, tak? Gracze, wiesz, wlatują sobie w niego, właśnie sobie skaczesz gdzieś tam właśnie na jakąś dużą odległość, jest jakaś bitwa czy coś i nagle, wiesz, tam jakaś ustawka gildii i nagle, wiesz, wlatuje ci jeden statek, a z niego 20 graczy, wiesz, 5 wingów, tak?
Frameshift drive charging.
Piu, lecą i się mogą tłuc wtedy, nie?
A wiem, o co ci chodzi.
I właśnie coś w stylu takiego capital shipa, coś takiego carrier, nie? Po prostu tylko przywozi statki na miejsca, wiesz, wszyscy wyskakują i idą się tłuc, nie?
4, 2, engage.
A i mało tego, że jeszcze uzbrojony po zęby, tak?
Nie, no nie musi być uzbrojony. On ma głównie, wiesz, jego zadanie głównie jest dowieść, a na przykład, wiesz, gracz też może mieć jeden swój myśliwiec w tym statku, tak? Tak jak teraz będzie zrobione, że możesz jeden statek przewozić, czy tam dwa, czy tam na te drony, no to on zawsze może być ten, bo na przykład, no mnie to osobiście wkurza, że sobie zostawiam statek, na przykład, nie wiem, kupuję sobie myśliwca, tak? Fajny myśliwiec, super, wiadomo, myśliwiec dużego baku nie ma, tak? Więc skaczesz może sobie, nie wiem, jak dobrze pójdzie, to dwa systemy przeskoczysz, żeby nie musieć tankować po drodze. No i co? No i masz taką możliwość, że dobra, kupiłem tego myśliwca, no i teraz chcę nim polecieć na przykład do systemu, który jest 100 lat świetlny ode mnie, żeby sobie powalczyć, bo akurat tam są moi znajomi.
Frameshift drive charging.
No to przecież można się pociąć po drodze, nie? <laughs> Dolecisz.
<laughs> A jak robisz statek do walki, to nie ładujesz fuel scoopa. Ani żadnych tych, no.
No dokładnie, nie? No bo to się nie stałem, tak? Chyba że wiesz, zakładasz, że załadujesz tego fuel scoop'a, ale nawet jak masz tego fuel scoop'a, no to weź przestań, dwa skoki stoisz i co? I kurde tankujesz przez kolejne 5 minut, nie? I koledzy pytają, jak tam lecisz? Tak, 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 już przeskoczyłem 3 systemy, jeszcze tylko 40, nie? <laughs>
Trzeba. Zazwyczaj.
Czy nawet jak tam kobrą latałem, która no ma duży bak dosyć miałem i też tam ten no fakt, że dwa razy wolniej skakałem niż tym małym spekiem, no ale no przecież dolecenie gdziekolwiek, no to była no masakra, nie? No to było ponad godzinę czasu leciałem 400 lat świetlnych, to jest przykre. <laughs> No po prostu.
Fuel scooping.
A czasami no jest takie, wiesz, no jak grasz na poważnie, to fajnie było, żeby jednak faktycznie ktoś miał jakiś statek, który może ci przenieść te statki małe, tak? Że możesz sobie faktycznie przylecieć na ten, zgarnąć wszystkie statki, które masz tam zaparkowane, albo swoje statki swoich znajomych, które są
Fuel scoop disengaged.
No, no.
tutaj zaparkowane. To nawet wylatujesz sobie przed bazę, tak, bo rozumiem, że żeby był taki statek, też musi mieć jakieś oddzielne miejsce, w którym może tankować, tak? Czyli nie wiem, jakieś, nie wiem, tankowniki, coś takiego, tak?
To znaczy się, wiesz co, tam Frontier coś pisał, że jeśli, bo mają być zrobione, mają być większe statki od tych, co są i mają być rury, które on nie wlatuje do stacji, tylko dokuje przy stacji przez takie rury, nie?
Mhm. Kumam, że takie miejsca do tankowania po prostu.
Tak, coś takiego też miało być, no, ale ogólnie projekt gry jest rozpisany na 10 lat, więc.
Tankowiec. No, dokładnie. Ale miejmy nadzieję, że po tych 10 latach nie stwierdzą sobie, no dobra, starczy, nara. <laughs>
No słuchaj, EVE był rozpisany na 10 lat, a on już jest ponad chyba?
Mm.
No, chyba w 2004 startował.
No.
Mamy 2016?
No to już 12 lat, no.
No. No i chłopak tam kiedyś, jak jeszcze grałem, to czytałem, że jak oni to rozpisali na 10 lat, to kiedy widzieli, że się im zbliża koniec terminu, nie? A gra jeszcze jest grywalna, jest dużo ludzi i muszą jeszcze coś dorzucać, to mieli problem.
Mhm. Mhm.
<laughs>
No tak, bo ile możesz dużo tego knada, zresztą kod też ma swoje ograniczenia, nie?
No i w końcu dodali takie cytadele w EVE, nie? Na razie na tym się skończyło.
No i włączyli teraz free to playa jeszcze. <laughs>
O, weź, przestań, nic mi o tym nie mów. Bo ja chciałem wrócić, jak już mi powiedzieli, że gra przeszła na free to play, to koniec, zamykamy temat, dobranoc, gra umarła.
Free to play. <laughs> Dziękuję. <laughs> Fajnie było. To ja może się ulotnię. <laughs>
Ja nie mówię, są gry free to play, które są grywalne.
Według mnie ten free to play zmienił tylko tyle, że po prostu jest więcej ludzi do ożynania, tak? <laughs> Tak naprawdę w tym momencie. Bo jak już ludzie są doświadczeni, a typowi, nie wiem, gracze MMO, jak sobie wejdą do gry tego typu, no to będą mieli problem i to bardzo duży, nie?
W tamtej grze, tak jak w tej, jak ktoś się na początku nie poprowadzi w jakimś stopniu za rękę, to masz przesrane.
No. Znaczy tutaj jeszcze sobie poradzisz jakoś, nie? Coś tam będziesz sobie robił, tu sobie będziesz polował, tu sobie będziesz tam, nie wiem, polował być piratem.
Tak, ale szybko się zrazisz, bo czas po prostu, nie?
No.
Grasz 3 dni, a tu 2 miliony zarobiłeś, no właśnie.
No to nic się nie dzieje, nie? No. Ja się cieszyłem, jak 2 miliony zarobiłem. <laughs> Kiedyś.
<laughs>
<laughs>
Scan detected.
Oj. A właśnie, miałem coś się ten... Latasz na tym joysticku, czy wróciłeś do myszki i klawiatury?
Nie, latam na joystick, jak już kupiłem ten joystick, to będę ćwiczył. <laughs>
O.
No. Jak już jest, to... Nie, ten, z klawiatury i myszki używam głównie do gadania, bo mam toka. Nie lubię osobiście tak gadać normalnym tym, zwłaszcza że nie mieszkam sam i nieraz tutaj różne dziwne dźwięki się wydobywają dookoła.
Landing gear deployed.
Tak, tylko że wiesz, że możesz sobie ustawić tak, że możesz mieć tak jak ja aktywację tak, z tym, że jak coś jest nie tak, duszę jeden przycisk i mutuje mi mikrofon.
Aktywację głosem. Kumam.
I tym samym klawiszem go odmutowywuję, nie?
Mm.
Dobra. Minutka.
Spoko.
Okej. Ja bym musiał jeszcze, bo nie byłem, tego nie powiedziałem, ale nie byłem u inżynierów to ma na kondom, żeby, wiesz, skoksa zrobić, nie? Zwiększyć. To też by ten czas się zmniejszyło podróży, ale no jakoś nie zmienia faktu, że zarabiać się da, zarabiać da się dużo, ale też trzeba trochę polatać. Redil, żyjesz?
Że właśnie mnie zinterdiktowali.
A to trzeba mieć pecha.
Spoko, już dzisiaj trzeci raz, nie?
<laughs>
Raz statek straciłem dzisiaj też.
O!
Bo znowu trafiłem na przyjemniaczka, który mnie ściągnął
Jak?
Landing gear retracted.
30 sekund, nie?
Ale na tym buildzie, co ci podałem, tak szybko cię rozdupił?
Tak, nie mogłem uciec, bo w ogóle nie wiem, czemu w ogóle nie zaliczyło mi wyjścia z interdykcji, tylko mnie wyrzuciło z niej, czyli już nie zdążyłem odpalić tego. Paliłem mu jakieś 6 min na twarz i tak nie pomogło.
Ale nie, to... Kurczę, widzisz. Nie do końca tak to działa. Bo musisz latać na full do tego. Power capacitor musisz mieć tak zwany na silnikach i dwie kropki na tarczach, nie?
No tak, tak też mam. Dokładnie tak latam.
I teraz tak, wychodzi gościu ci złapie, wychodzi z interdykcji, obracasz się tyłkiem do niego, od razu boostujesz, wyrzucasz wszystkie hardpointy i pierwsze co robisz, wyrzucasz od razu miny i chaff launchera.
No. Tak. No tak, dokładnie tak jest.
Masz chaff launchera, tak?
Oczywiście.
No. Ja to wyrzucam i po prostu tylko spamuję tymi minami i boostem. Cały czas boostuję i
Frameshift drive charging.
No tak.
zazwyczaj mi się udaje uciec, nie?
Widzisz. <laughs> No ale mi też zazwyczaj, ale już dwa razy latając tym buildem trafiłem na statek, który po prostu zmiótł. <laughs> Nie miałem nic do powiedzenia, kompletnie. Ja lecę na buście, a on w ogóle mnie dogania i mnie z góry nawala, nie? <laughs> Takie szczęście.
Engage.
Tak, ale musisz jeszcze ustawić się tak, żeby być równo z nim.
To ja wiem o tym. No jak nie jestem lądownik, to nie dotykam min, bo wtedy ja wiem o tym.
Na radarze. Nie, że on jest... No.
To ja tak też starałem się robić, ale on mnie trzyma na brudno po prostu. Raz dostał minami i zaczął latać tak, że nie był za mną, nie mogłem go wrzucić za siebie.
Tak, cała prawda o patchu 2.1. Boty OP zrobione na, czekaj, Elita
No.
i wymasterowane inżynierów. Dziękuję, dobranoc, nie masz nic do powiedzenia. Jak jesteś zrobiony pod transport, a nie pod walkę.
Frameshift drive charging.
Trzeba latać w konwojach. <laughs> A ty teraz w ogóle handlujesz? Co robisz?
No handluję cały czas, latam, nagrywam.
Gdzie jesteś w tej chwili?
1.
Na Hekatę lecę teraz. Ja jestem już w cywilizacji.
A jesteś takiej drogi, no.
Jestem w cywilizacji, właśnie rozwożę towar. Skończę rozwozić i trochę nagramy całą prawdę o całych tutaj walkach, jak to wygląda. Bo powiem ci tak.
No ja na razie jestem całą dzisiejszą kasę do tyłu, więc robię od nowa niestety.
A kiedy cię zniszczył?
<laughs> Na samym początku, jak tylko doleciałem do tego, do Sios. Wtedy z tej stacji wyleciałem sobie na chwilę. Żeby zawrócić, chciałem zawrócić do tego, na outposta, żeby zatankować heatsinki i już nie doleciałem.
O.
No, nawet nie zdążyłem nic oddać, nie?
To z dzisiejszej Ferdelansy chyba nici. Chociaż.
No zobaczymy. Nie, no mam 20 milionów zrobiłem, to jest jeden przelot, tak? Może on tam tak z 2 godzinki. <laughs> To może zbiorę.
<laughs> Czasami latanie na...
No mówię, ja te 20 milionów jestem w stanie w 2-3 godziny zrobić na samym lataniu między Sotis a Sios, tak? Tak jak robiłem przez tydzień.
<laughs>
No naprawdę. Ja siadałem 22, latałem 24 i po prostu no z 20-25 milionów.
No wiem.
Zależy co się trafiło, nie?
No wiem.
Tylko na razie jednak stwierdziłem, że sobie daruję misję tego nielegalnego przewozu, bo jeszcze na joysticku i tym jeszcze nie potrafię za dobrze <laughs> podlatywać do stacji i dlatego właśnie to może nie jest najlepszy pomysł na tę chwilę. Wyćwiczę trochę latanie na tym, to wtedy będę się bawił w przemyt.
Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, że gracz, który lata na klawiaturze i myszce, a gracz, który lata na joysticku, no przewaga myszki i klawiatury w tej grze jest nadal za duża w moim mniemaniu.
Nie, właśnie nie odczuwam tego, wprost przeciwnie. Raczej no, kieruję się statkiem wygodniej joystickiem na przykład, nie? Niż myszką. Bo myszką mnie to wkurzało, że muszę zawsze, wiesz, jak chcę lecieć prosto, to muszę wycentrować ten punkt, a nie zawsze, wiesz, w ogniu zdarzeń dookoła mi się to udawało. A tutaj spokojnie, tylko sobie po prostu ustawiam, wiesz, joystick w centralnej pozycji i mam, tak?
Chyba trochę kwestia albo przyzwyczajenia, albo ogarnięcia.
Pewnie tak, bo ani, mówię, ani do klawiatury nie byłem super przyzwyczajony, a dlatego też no, zdecydowałem się na wcześniejszy zakup joysticka, żeby, wiesz, już też uczyć się po prostu latać na tym, nie? Zresztą to jest fun, jak latasz sobie, wiesz, masz tę dźwigienkę, tak, wszystko.
<laughs> Jezus, jak ja nienawidzę lądować w cubie, nie?
Przepraszam, mam telefon.
No i widzicie, tak gra mniej więcej, jak tu teraz rozmawiamy z Redilem, wygląda. Wszystko oczywiście na żywo, bez jakichś dodatkowych cięć. Ogólnie gra jest w porządku. Jeszcze trochę jej brakuje. Tak, żeśmy rozmawiali, kilka rzeczy mogliby zmienić. Co sądzicie na ten temat, możecie opisać w komentarzach. Jeśli znacie inne sposoby, te, które żeśmy wam mówili, proszę bardzo. Sam jestem ciekaw. Tylko prosiłbym o trafne informacje, a nie z patcha innego. Dobra, teraz zrobimy kolejne cięcie. Tylko oddam jeszcze. Dobra, tutaj sobie, słuchajcie, przytniemy, zaraz puścimy dalej.